Dzień dobry, witajcie. Postanowiłam wrócić do serii Studium Przypadku, bo ostatnio znowu pojawiło się więcej pytań o to, kiedy jakie orzeczenie należy wydać. Wątpliwości często dotyczą artykułu osiemdziesiąt dwa ustęp jeden punkt drugi. Poruszałam w zasadzie już tą tematykę w innych filmach, ale tutaj prześledźmy sobie to typowo na konkretnych przykładach. Zapraszam. Zacznijmy od tego, kogo dotyczy ten artykuł osiemdziesiąt dwa ustęp jeden punkt dwa. A dotyczy on osób przedłużających ważność uprawnienia w zakresie prawa jazdy kategorii C, C E, D D E lub pozwolenia tramwajem. I teraz jedna ważna uwaga. Orzeczenie jest wydawane na okres, o którym mowa w artykule trzynastym ustęp pierwszy punkt drugi i szesnastym ustęp trzeci ustawy o kierujących pojazdami, czyli na pięć lat, niezależnie od wieku kierowcy. Kłóci Wam się to z tym, że kierowców zawodowych po sześćdziesiątym roku życia badamy co trzydzieści miesięcy? Słusznie, ale ten artykuł w zasadzie nie służy do badań kierowców zawodowych. Omówmy sobie to na konkretnych przykładach. Spójrzmy na blankiet prawa jazdy. W kolumnie dziesiątej jest data uzyskania uprawnień, w kolumnie jedenastej i dwunastej niczego nie ma. Jest to więc prawo jazdy bezterminowe. Taka osoba może korzystać z kategorii C, na przykład będąc rolnikiem, jeżdżąc kamperem czy pojazdami uprzywilejowanymi, jeśli ma wkładkę na takie pojazdy. Nie musi przechodzić badań psychologicznych w związku z ważnością kategorii C. Spójrzmy teraz. W kolumnie dziesiątej jest data uzyskania uprawnień, a w jedenastej data ważności danej kategorii. A ściślej badań lekarskich czy psychologicznych i lekarskich dla danej kategorii prawa jazdy. Jeśli tak jak w tym przykładzie w kolumnie jedenastej mamy jakąś datę, taką jak tutaj datę, to taka osoba nie może poruszać się kategorią C. Posiada oczywiście uprawnienia, nikt nam ich nie zabiera, ale skończyła się ważność badań. I właśnie dla takich osób, które nie jeżdżą zawodowo, są na przykład rolnikami albo charakter ich pracy zwalnia ich z posiadania świadectwa kwalifikacji i stosownych orzeczeń z ustawy o transporcie drogowym, albo wykorzystują kategorię C do celów prywatnych, właśnie jest ten artykuł osiemdziesiąt dwa ustęp jeden punkt drugi, czyli przedłużenie ważności uprawnień. Kolejny przykład to klasyka gatunku, czyli standardowa sytuacja, kierowca zawodowy przedłużający swoje uprawnienia, ponawiający teraz świadectwo kwalifikacji. Tutaj wydajemy zdecydowanie z artykułu trzydzieści dziewięć ustawy o transporcie drogowym. W kolumnie dwunastej będzie data ważności świadectwa kwalifikacji, a w kolumnie jedenastej data ważności wynikająca z orzeczeń psychologicznych i lekarskich.
Może się jednak pojawić sytuacja, gdy data w kolumnie jedenastej jest już nieaktualna, a w dwunastej kwalifikacja jest jeszcze ważna. Często zdarza się to u kierowców zawodowych będących po sześćdziesiątym roku, roku życia, u których ważność badań psychologicznych i lekarskich to trzydzieści miesięcy, a jak wiadomo świadectwo kwalifikacji jest zawsze na pięć lat. Tutaj czasem powstaje wątpliwość, czy wydać takiej osobie z artykułu trzydzieści dziewięć, czy może jednak, skoro ma ważną kwalifikację, to jedynie przedłużyć z artykułu osiemdziesiąt dwa. Skłaniałabym się jednak ku artykule trzydzieści dziewięć, bo to jednak kierowca zawodowy. Teraz chciałam jeszcze chwilę poświęcić pojazdom uprzywilejowanym, w związku z tym, że u nich czasem też jest konieczność wydania więcej niż jednego orzeczenia i też właśnie z artykułu osiemdziesiąt dwa. W pierwszym przykładzie mamy najprostszą sytuację, w której nie ma terminu ważności w kolumnie jedenastej, więc spokojnie wystawiamy z artykułu osiemdziesiąt dwa ustęp jeden punkt szósty. W drugim przykładzie mamy właśnie taką sytuację, w której skończyła się ważność badań na kategorię C i w takim przypadku wydajemy jedno orzeczenie na pojazdy uprzywilejowane, a drugie przedłużające ważność uprawnień kategorii C, czyli właśnie ten artykuł osiemdziesiąt dwa ustęp jeden punkt drugi. I to absolutnie ze sobą nie koliduje, bo z obu artykułów orzeczenia są wydawane na pięć lat bez względu na wiek. W ostatnim przykładzie mamy kierowcę zawodowego, który dodatkowo jeździ pojazdami uprzywilejowanymi. Jeśli przychodzi do nas przedłużyć zarówno uprawnienia na kierowcę zawodowego, jak i na pojazdy uprzywilejowane, to wydajemy mu z artykułu trzydzieści dziewięć ustawy o transporcie drogowym na kierowcę zawodowego i z artykułu osiemdziesiąt dwa ustęp jeden punkt szósty na wkładkę na pojazdy uprzywilejowane. Pamiętajcie teraz jeszcze o znowelizowanej wersji ustawy o transporcie drogowym, która nam nieco poszerzyła krąg osób, które nie muszą robić świadectw kwalifikacji i stosownych orzeczeń z ustawy o transporcie drogowym, ale dalej podlegają badaniu z artykułu osiemdziesiąt dwa ustęp jeden punkt drugi dotyczących przedłużenia uprawnień dla danej kategorii prawa jazdy pod warunkiem, że jest ona terminowa. Wymagań, o których mowa właśnie w ustępie pierwszym punkt pierwszy oraz punkt trzeci szósty nie stosuje się do kierowcy pojazdu, którego konstrukcja ogranicza prędkość jazdy do czterdziestu pięciu kilometrów na godzinę, wykorzystywanego przez siły zbrojne lub pozostającego w ich dyspozycji, gdy przewóz jest wykonywany w związku z zadaniami powierzonymi siłom zbrojnym, wykorzystywanego przez formacje obrony cywilnej, jednostki ochrony przeciwpożarowej lub jednostki odpowiedzialne za utrzymanie bezpieczeństwa lub porządku publicznego lub pozostającego w ich dyspozycji. Gdy przewóz jest wykonywany w związku z zadaniami powierzonymi tym służbom, poddawanego testom drogowym do celów rozwoju technicznego przez producentów, instytuty badawcze, uczelnie lub sieć badawczą Łukasiewicz oraz testom drogowym do celów naprawy lub konserwacji lub pojazdu nowego albo odremontowanego, który nie został jeszcze wprowadzony do użytku.
Do kierowania, którym jest wymagane prawo jazdy kategorii D lub D jeden i który jest prowadzony bez bez pasażerów przez personel obsługi technicznej do lub z centrum obsługi technicznej znajdującego się w pobliżu najbliższej bazy eksploatacyjnej, z której korzysta przewoźnik, pod warunkiem, że prowadzenie pojazdu nie jest głównym zajęciem kierowcy. Używanego w sytuacjach zagrożenia lub przeznaczonego do akcji ratunkowych, w tym pojazdu przeznaczonego do niehandlowego przewozu drogowego, pomocy humanitarnej, wykorzystywanego do nauki jazdy osób ubiegających się o prawo jazdy lub świadectwo kwalifikacji zawodowej, szkolenia osób posiadających prawo jazdy, przeprowadzania państwowego egzaminu dla osób ubiegających się o prawo jazdy, dodatkowego praktycznego szkolenia nauki jazdy w miejscu pracy, w przypadku gdy osobom tym towarzyszy inna osoba posiadająca świadectwo kwalifikacji zawodowej lub instruktor nauki jazdy dla danej kategorii pojazdu wykorzystywanego do szkolenia. Pod warunkiem, że pojazd ten nie jest w tym czasie wykorzystywany do handlowego przewozu drogowego osób lub rzeczy. Wykorzystywanego do niehandlowego przewozu drogowego osób lub rzeczy, czyli taki na potrzeby własne, wykorzystywanego do przewozu materiałów, urządzeń lub sprzętu niezbędnych kierowcy do jego pracy, pod warunkiem, że prowadzenie pojazdu nie jest głównym zajęciem kierowcy. To też można pod to podciągnąć. Wykorzystywanego na obszarach wiejskich w ramach własnej działalności gospodarczej kierowcy, który nie oferuje usług przewozowych, a przewóz ma charakter sporadyczny i nie wpływa na bezpieczeństwo ruchu drogowego. I który jest wykorzystywany lub wynajęty bez kierowcy przez przedsiębiorstwo rolnicze, ogrodnicze, leśne, gospodarstwo rolne lub rybackie do przewozu rzeczy w ramach własnej działalności gospodarczej, chyba że prowadzenie pojazdu stanowi część głównego zajęcia kierowcy lub kierowanie pojazdem przekracza odległość stu kilometrów od siedziby przedsiębiorstwa lub gospodarstwa. To tyle na dzisiaj. Do usłyszenia, do zobaczenia.